Witam trygon powietrza na moim kanale, bliźnięta, wagi oraz wodniki. Zapraszam, kochani, do kolejnego czytania tygodniowego od 11 do 17 grudnia. Sprawdzimy energię na nadchodzący tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. No i jak wiecie, wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse. No i robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność znajdziecie pełną ofertę, zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie, dobierzcie odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet, ewentualnie dla kogoś w prezencie pod choinkę. Dobrze, przechodzimy do czytania tygodniowego 11-17 grudnia. Zaczynamy od bliźniąt. Bliźnięta, co też dla Was tutaj? Moi drodzy, jeżeli chodzi o tydzień, generalnie coś karmicznego, coś z przeznaczenia zaczyna się tutaj dziać. I powiem tak, jeżeli próbowaliście kogoś zatrzymać przy sobie z pobudek finansowych, trzymacie się kogoś kurczowo, to ta osoba z Wami tutaj zostaje, tak? Udaje Wam się ugrać swój plan i tak jakby ruszacie do przodu, tak? Tutaj jeżeli miało dojść do rozstania, no to tak jakby wasza perswazja, wasza siła przebicia pokazuje, że ta osoba z Wami zostaje, tak? Że w jakiś sposób ubłagaliście tę osobę lub w jakiś sposób zrobiliście coś, żeby tę osobę zatrzymać, no i teraz tak jakby karty pokazują, że jest stabilizacja, jest tworzenie rodziny, partnerstwa, chociaż nie do końca ta osoba jest tutaj szczęśliwa. Dlaczego? Bo pokazuje mi się trójkąt miłosny. Pokazuje mi się, jeżeli jesteście kobietami, to wasz partner ma jakąś osobę na boku, natomiast no, wam o tym nie mówi. Wy to prawdopodobnie czujecie lub wiecie o tym, ale no, nie wspominacie o tej sytuacji partnerowi, natomiast on gdzieś tam jest niepocieszony, bo jakby obrał inny kierunek, ale tutaj coś takiego się wydarzyło, że jednak zostaje z wami. Nie wiem, czy w jakiś sposób przekonaliście tego partnera, czy po prostu zrobiliście coś tak, że on no, nie miał po prostu wyjścia. No tu są takie energie, jakbyście kogoś na siłę zatrzymali przy sobie, tak? Energie są oczywiście zamienne, może tak być, że was partner zatrzymuje bądź partnerka, ale to sobie, kochani, dopasujcie do swojej osobistej sytuacji życiowej.
I teraz tak, tutaj są zmiany, zmiany karmiczne. Wy macie jakąś karmę do przepracowania. Wy możecie być tak jakby relacją z poprzedniego wcielenia, ale macie coś trudnego do przepracowania. Ta relacja nie jest łatwa. Ona się może ciągnąć latami. I tu mi się pokazuje, że macie wzloty, upadki w tym związku, ale jedno drugie nie potrafi odpuścić, tak? Trzymacie się kurczowo siebie. Jakieś zależności energetyczne tutaj są. No tu by trzeba było bardziej po prostu pogrzebać w tych wszystkich wcieleniach, żeby sprawdzić, o co chodzi, ale tak jakby widzę takie kurczowe trzymanie się tego, ktoś nie potrafi odpuścić. I no ta relacja z góry powinna być już dawno zakończona, ale mimo wszystko ją jakoś tam jeszcze dźwigacie, tak? Nie wiem jak długo, bo to jest energia na jeden tydzień, tak jak mówię, ale no może tak być, że później po prostu ktoś powie dość. Natomiast tu jest jakaś taka manipulacja, jakieś takie dążenie do zatrzymania kogoś na siłę, tak? Bo ktoś nie chce być sam, bo ktoś się boi, że sobie finansowo nie poradzi. Tego typu energie mi się pokazują. Dla singli tutaj jest, kochani, możliwość poznania kogoś z przeznaczenia i to kogoś, kto może zostać waszym mężem bądź żoną w przyszłości. Tutaj widzę mocno energię lwa. Lew mi się mocno zarysował, strzelec, koziorożec, byk. Takie znaki mi się pokazują. No i macie z taką osobą szansę stworzyć związek na przyszłość. To jest jakaś impreza, parapetówka, dobra zabawa, gdzieś pójdziecie, będziecie się fajnie bawić i tę osobę poznacie. Tu jeżeli chodzi o pracę, no takie zastanawianie się, czy ta praca mi daje satysfakcję, czy ta praca mi daje spełnienie, czy ja się jeszcze tutaj widzę w tym miejscu, tak, czy nie lepiej coś zmienić. Tu jest ogrom nowych możliwości, natomiast wy staniecie przed podjęciem decyzji, czy chcecie tu zostać, czy chcecie coś zmienić. Pojawiają się szanse, pojawiają się nowe okoliczności, zmiany pracy, natomiast wszystko będzie zależało od tego, czy wy faktycznie odważycie się po prostu podążać w kierunku spełnienia marzeń, tak? Bo widzę, że nie do końca dobrze się czujecie w tym miejscu pracy i chcielibyście tych zmian, natomiast tutaj trzeba będzie nad tymi zmianami popracować i pomyśleć. Zdrowotnie macie kartę sprawiedliwości. To są problemy z układem moczowym i z nerkami. Dosłownie tak. Jeżeli jest jakaś pani w ciąży, no to trzeba na to uważać, bo to później też może negatywnie wpłynąć właśnie na problemy z płodem. I zobaczmy jeszcze kartę wyroczni. Co musisz zostawić za sobą? Taka refleksja, tak? Żeby zastanowić się nad tym, co trzeba zostawić za sobą. Moje drogie bliźnięta, ja Wam życzę udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego. Kolejny znak, waga.
Uch, tu karty już same chcą się pokazać, moje drogie wagi. Tu jest jakiś wyjazd, jakaś przeprowadzka, widzę zmiany, widzę zmiany. Dla jednych z Was tu będą zmiany miejsca zamieszkania, dla drugich z Was to są zmiany związane z pracą. Możecie na przykład zmienić tutaj lokację, tak, jeśli chodzi o biuro. Może być też tak, że faktycznie w ogóle zmieniacie pracę. Coś mi się pokazuje takiego wyjazdowego, bądź praca zdalna w terenie. Gdzieś po prostu będziecie się przemieszczać. Tu są zmiany takie bardzo duże w tym tygodniu. No i też podjęcie decyzji, czy zostaje w obecnej relacji, czy też nie. Bo to są zmiany związane z pracą, z podróżami, z przeprowadzkami i też właśnie związane ze sprawami uczuciowymi, tak, z relacjami partnerskimi. Ktoś dokonuje decyzji, czy zostać w relacji, czy ją po prostu zamknąć. Ktoś się tutaj dusi w danej relacji, nie czuje się szczęśliwy, chce tych zmian. No i ja widzę, że będziecie po prostu podążać w kierunku czegoś nowego. Wy tak jakby bierzecie sprawy w swoje ręce, łapiecie byka za rogi i stwierdzacie, dobra, jeżeli ja czuję, że to jest ten czas, to po prostu trzeba to zrobić, tak? Już się dłużej nie wahacie, tylko idziecie przed siebie. Natomiast jeżeli jesteście singlami, kochani, tutaj widzę jakieś aplikacje randkowe, pisanie z wieloma osobami, randkowanie, spotykanie się. Widzę z bliźniętami, z rakiem będziecie się spotykać, być może i z wodnikiem. I tak jakby no, tu są miłe spotkania, miłe randki i nie będziecie mogli się zdecydować, kto jest dobrą partią, tak? Tu trzeba na spokojnie, kochani, tak? Spotkajcie się z jedną, drugą, trzecią osobą, zobaczcie, z kim macie takie flow, z kim czujecie się dobrze w towarzystwie tej osoby. No i wtedy faktycznie warto podjąć decyzję, ale nie na hura. Więc no, czasami jedna randka to jest za mało, tak? No, ludzi się poznaje, wiadomo, z latami nawet, więc tutaj trzeba po prostu większej ilości spotkań, jakieś rozmowy takie szczere, tak? Żeby po prostu też no, czuć się dobrze w towarzystwie tej osoby. No, tak jak mówię, no, praca, uczucia, zmiany miejsca zamieszkania, jakieś przeprowadzki, wyjazdy mi się pokazują. Jeżeli gdzieś w ogóle planujecie wyjazd w najbliższym czasie, czy nawet za granicę, no to te wyjazdy pokazują mi się jako bardzo udane, kochani. Bardzo udane, więc tutaj no, nie musicie się stresować. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj mamy koło fortuny. To są problemy wątrobowe, problemy z trzustką, drogi żółciowe oraz śledziona. Zobaczmy kartę wyroczni. Problem osobisty znajduje rozwiązanie. Taki macie przekaz, kochane wagi. Ja Was oczywiście zapraszam do czytań prywatnych, jeśli macie ochotę, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I ostatni znak, wodnik.
Moje drogie wodniki, jakie wy tu macie ładne energie, jakiś nowy romans, pasja. Lew i strzelczyk w otoczeniu, albo trygon ziemi, byk, panna, koziorożec. Tu jest jakiś romans bardzo mocno przy pracy, kochani, słoneczko, no, zakochanie się przy pracy. No, także w pracy pokazują mi się fajne energie, równowaga w dawaniu i braniu, fajni, sprzyjający ludzie, fajny flow. No, ja tak to wiążę tą pracę z tym romansem, bo mi się pokazuje miłość, romans przy pracy. Wszystko ze sobą powiązane, może z kimś współpracujecie, może tu macie jakiś romans, może właśnie, nie wiem, ze swoim partnerem prowadzicie firmę, tu są fajne energie. Takiego wspierania się, miłości, zaangażowania, pasji również, tak? Ale widzę ognisty, płomienny romans. Jeżeli on nie jest związany z kimś z pracy, to gdzieś po prostu kogoś poznajecie. Ktoś może mieć podobne zainteresowania, pasje, tak jak wy. No i z tą osobą poczujecie fajne przyciąganie, jakieś wspólne właśnie, jakieś wspólne cele życiowe, tak? Dużo fajnej, pozytywnej energii. Bardzo fajne, kochani, pozytywne energie. Jeśli chodzi o zdrowie, tutaj mamy, kochani, kartę wisielca. Jeśli chodzi o wisielca, to jest taka karta, która pokazuje jakieś choroby psychiczne, uzależnienia, utraty świadomości. Na to trzeba by, kochani, po prostu zwrócić w najbliższym czasie uwagę. I karta wyroczni dla Was. Uwierz w niemożliwe. Także piękne przesłanie, kochani. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam do czytań prywatnych. Pozdrawiam. Udanego tygodnia.